Serdecznie zapraszamy na część artystyczną w wykonaniu trzech grup przedszkolnych: Pszczółki, Skrzaty i Słoneczka. Jako pierwsze na scenie wystąpią Pszczółki i Skrzaty.
Witamy serdecznie nasze babcie i dziadków. Mama słowo, wesoło patrzy i ciepły uśmiech posyła babci. Ja też babciu, mam dziś dla ciebie uśmiech jak słonko jasne na niebie.
Brawo, brawo!
A jak nie chcecie, żebym trwał, to nie gadajcie.
Proszę powiedzieć, co przygotowaliście na Dzień Babci i na Dzień Dziadka?
Dzisiaj wystąpiły najmłodsze grupy, starsze, no i rodzice, żeby właśnie uhonorować naszych babci, dziadków w dniu ich święta, Dzień Dziadka i Babci.
Ale też była niespodzianka, bo właśnie wystąpili rodzice, prawda? Tego chyba na co dzień się nie ogląda. Skąd w ogóle pomysł, żeby również wystąpiły osoby dorosłe e, dla dzieci i dla swoich rodziców?
W naszym przedszkolu zawsze są jakieś fajne pomysły i tutaj rodzice zechcieli właśnie wystąpić, zechcieli zrobić coś dla swoich pociech. Mamy bardzo właśnie pomysłowych rodziców, bardzo twórczych rodziców, panie też zresztą. I po prostu tak wypłynął znikąd ten pomysł po to, żeby właśnie jasełka były inne niż zawsze co roku.
Dzieci na początku były troszeczkę nieśmiałe, teraz to chyba jest tego zaprzeczenie, bo bardzo dużo dzieje się właśnie na scenie. A proszę powiedzieć, jak długo trwały przygotowania do tych jasełek, do tego przedstawienia i tego przedsięwzięcia?
No troszeczkę trwały. Rodzice spotykali się popołudniami na próbach z paniami nauczycielkami. Głównym reżyserem była pani Agata Warpas. Rodzice przygotowywali sami stroje sobie, bardzo kolorowe i starali się jak mogli właśnie, żeby wczuć się w rolę i myślę, że im się to udało.
Jak ja wczoraj byłem smutny, no to mnie dziadek pocieszył. Babcia lubi układać puzzle, a dziadek pracuje w rolnictwie.
Jak masz na imię?
Roland.
A powiedz mi, podobały ci się jasełka dzisiaj?
Tak.
Tak, podobały się. A powiedz, co robisz, co lubisz robić z, z babcią i z dziadkiem?
No dobrze, dobrze, dobrze siedzieć w domu.
Mówią, że bardzo fajnie jest bawić się z dziadkami. Czy pani bawi się ze swoimi wnuczętami?
Oczywiście, oczywiście.
A cóż to są za zabawy, proszę powiedzieć?
No, układanki układamy różnego rodzaju e, puzzle, no on lubi właśnie się tym bawić. E,
Czyli rozumiem, że wnuczek, tak?
e, wnuczek. Rysunki mu rysuje, on maluje, no i takie różne rzeczy.
Powiedzcie, jak macie dziewczynę na imię?
Nelly. Ola.
A powiedzcie, występowałyście, podoba wam się dzisiaj tutaj?
Tak. Tak.
Śpiewałyście trochę?
Ja nie, bo jestem już ze szkoły. Śpiewam.
A co lubicie robić ze swoimi dziadkami i babciami? Powiedz.
Ja lubię, ja lubię spędzać wakacje, y, czas.
A koleżanka?
Ja z dziadkiem lubię grać w, w, szach, y, w A C B.
Bardzo. Podobały mi się jasełka i dumna jestem ze swojego wnuczka.
A jak, spe...
Bardzo się cieszę.
A jak spędza pani czas ze swoim wnuczkiem?
A bardzo mało, bo daleko jestem. Przyjeżdżają tylko na, na niedzielę nieraz i tak na święta.
Ale wtedy jest okazja, żeby się chyba pobawić ze swoim wnuczkiem, prawda? I wtedy jakieś pani zabawy e, prowadzi z nim?
A on bardzo lubi, przyjedzie na wioskę, w traktor siada z synem, bo jeszcze syna mam. To jedzie, bardzo lubi przyjeżdżać.
Masz na imię?
Lagek.
A powiedz, śpiewałeś dzisiaj coś? Występowałeś na scenie?
Tak.
A powiedz, lubisz się bawić ze swoją babcią i ze swoim dziadkiem? Są oni tutaj gdzieś?
Tak. Ja mam tylko jednego dziadka.
A, tylko jednego dziadka masz. A co, lubi, co lubisz robić ze swoim dziadkiem? Bawisz się ze swoim dziadkiem?
Bawić się. On mnie tak pogłosiaje się mamie tak dalej.
Jak masz na imię?
Maciek Jezierski.
A powiedz, podobało ci się na jasełkach dzisiaj? Grałeś, coś śpiewałeś?
Tak.
A powiedz, co lubisz robić ze swoją babcią i ze swoim dziadkiem?
Yy,
Lubisz się bawić z nimi? Lubisz grać w różne gry?
tak. Jeszcze babcia mi kupiła fajną latarkę.
Na pyszne ciastka jedziemy sobie razem do miasta. Odwiedzimy z dziadkiem, z dziadkiem na lody i na wiatraki sodowej wody.